Cześć, Maciej Ziomek z tej strony, witaj na moim kanale. Dzisiaj będę mówić o tym, co się dzieje na krypto, dlaczego mamy wzrosty, czy zaraz będą spadki, czy też ich nie będzie. I powiem też jako bonus o pewnym altcoinie, którego kupiłem rok temu. Zapraszam do oglądania. Przypominam, że nic, co będę mówić, nie jest poradą inwestycyjną, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Cena bitcoina w tym momencie to trzydzieści siedem tysięcy sto dwadzieścia pięć dolarów. Wzrosty mamy od kilku dobrych tygodni, od ponad miesiąca, prawie dwa miesiące wzrosty tutaj od dołka we wrześniu. No fajnie, ostatnie wzrosty nawet bardzo duże. Wszystko, jak wiecie, jest związane z tym E T F-em, który ma wejść z narracją S E C u, że nie są już jakby przeciwnikami, tylko rozpatrują te E T F-y. No jak wejdą te E T F-y, to wiadomo, że będzie wolno, ale to już wiecie. Niedawno cena Ethera urosła też. Cena Ethera goni Bitcoina. Wciąż zaatakowaliśmy tutaj ten poziom z kwietnia. Cena jakby odbiła się od niego, ale czy na długo, no to zobaczymy. Cena Ethera do Bitcoina jest bardzo ciekawa. Jeżeli oglądacie mój kanał już dłużej, to pewnie widzieliście ten wykres Ethera do Bitcoina, który narysowałem. Jak handlowałem Etherem do Bitcoina w pewnym momencie, zrobiłem mały swap, zrobiłem bardzo mało. Być może zrobiłbym więcej, gdybym dłużej poczekał. Ale narysowałem wtedy taką linię. To jest linia wsparcia i oporu. Bo jak wiecie, jeżeli coś jest oporem, to po przebiciu najczęściej staje się wsparciem. No i tutaj jakby przebiliśmy ten, ten pułap cenowy, to jest dosyć szerokie tutaj, po czym cena jakby zareagowała tutaj i odbiła się. Kolejne przebicie, retest i w tym momencie staje się to już wsparciem ten opór. To jest dwa tysiące siedemnasty rok, słuchajcie. dwa tysiące, koniec dwa tysiące siedemnastego roku, znowu ten sam poziom tutaj, dużo się dzieje cenowo na tym poziomie. Po przebiciu tego poziomu lecimy do góry. Tutaj nie doszło do tego poziomu, w tym momencie w ogóle też zachowała się cena tak, jakby on w ogóle nie istniał, ale przenosimy się kilka lat później. W momencie, kiedy przebiliśmy te poziomy, staje się on kolejnym wsparciem. I tutaj teraz ciekawostka, dochodzimy znowu do tych poziomów mm, potencjalnego wsparcia i nagle, jak Filip z Konopi, wyskakuje nam informacja o tym, że BlackRock ma zamiar zaproponować spotowy E T F. Czy ten spotowy E T F na, na Ethereum się pojawi, czy się nie pojawi? Słuchajcie, przede wszystkim, jeżeli się pojawi, to pojawi się być może za dwa lata. To nie jest coś, co się pojawi teraz. S E C ma trudności, żeby wprowadzić E T F-a na Bitcoina, a co dopiero na Ethereum. Także jeżeli ten E T F miałby się pojawić, to zejdzie z tym jeszcze trochę czasu. Ale wiadomość jest pozytywna. Jeżeli ktoś zapakował swoje torby <laughs> w Ether teraz do Bitcoina, to ma szansę zarobić. I nagle niespodzianka. Dla mnie to jest czysta spekulacja, e, ceną Ethereum. Przez długi czas nie było w ogóle narracji na Ethereum, była cisza. Za Ethereum są ogromne pieniądze.
Cena wchodzi tutaj w te rejony zainteresowania jakby i nagle duże firmy, duże media się odzywają, że coś się dzieje na Ethereum. No ale fajnie, że się coś dzieje, bo ja akurat Ethereum mam sporo. Kolejna dobra wiadomość to jest, że C M E zajmuje pierwsze miejsce w Open Interest kontraktów terminowych na Bitcoinie. Słuchajcie, po raz pierwszy Open Interest na C M E jest większy niż na Binance. To jest niesamowite, bo C M E to są, y, pieniądze instytucjonalne i instytucje pokazują większe zainteresowanie Bitcoinem niż retail. Giełda papierów wartościowych we Frankfurcie włącza platformę handlu kryptowalutami do swojej strategii na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. No to świetna wiadomość. Kolejna giełda będzie handlować kryptowalutami. Fajnie też, że to jest dopiero na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, bo jak wiecie, mm, plotki się handluje dużo lepiej niż fakty, także przez cały dwa tysiące czwarty, dwudziesty piąty, e, będziemy mieć o czym mówić, o tym, że za chwilę jeszcze dojdą pieniądze z giełdy w Fra-, we Frankfurcie. To ładnie pompuje potencjalnie cenę. D Z Bank, trzeci to do wielkości niemiecki bank, uruchomi depozyty kryptowalut dla klientów instytucjonalnych. No właśnie, jeżeli instytucje będą chciały handlować na C M E, oni nie umieją trzymać krypto, oni potrzebują banki. No i banki wychodzą tutaj naprzeciw, e, użytkownikom instytucjonalnym i oferują depozyty. Słuchajcie, jesteście świadomi, co to będzie dla ceny bitcoina, dla, dla ceny krypto w ogóle, jeżeli, e, pieniądze instytucjonalne się dołączą. Jak pamiętacie z poprzednich moich filmów, e, banki centralne w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będą mogły trzymać dwa procent swoich asetów w krypto. Banki centralne mają wszystkie pieniądze tego świata, bo banki centralne drukują pieniądze, one kreują pieniądze. Także dwa procent to będzie, to może być bardzo, bardzo dużo pieniędzy. Wa-, waluta fiducjarna będzie tracić na wartości, a Bitcoin będzie na wartości zyskiwał. Ja widzę taki scenariusz. Jeżeli ty tego nie widzisz, no to mi przykro. Eminent stablecoina U S D C Circle rozważa publiczną ofertę I P O w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. No i to jest bardzo dobra wiadomość dla Circle, ponieważ, e, jeżeli będzie na giełdzie, raczej będzie stabilniejsze niż jest teraz. I tak naprawdę wszystko wskazuje na to, że Circle U S D C będzie najbezpieczniejszym stablecoinem. Ale jak wiecie, lepiej jest te stablecoiny trzymać zdywersyfikowane, a w tym momencie to chyba nie za dużo tych stablecoinów mamy w swoim portfolio. Seba Bank. Seba Bank to jest licencjonowany bank szwajcarski kryptowalutowy. I oni starali się o licencję w Hongkongu. Jak przypominacie sobie, Hongkong chce się stać takim kryptohubem i zaprasza wszystkie firmy do siebie. Hongkong będzie obsługiwać nie tylko klientów instytucjonalnych, także klientów indywidualnych, także Bardzo dobra, dobra wiadomość tutaj z Chin, bo Hongkong jest, tak jak wspominałem Wam, prawdopodobnie takim hubem eksperymentalnym dla rynku Chin. W momencie, jeżeli to wszystko wypali i da dobrze zarobić, no to chiński rząd będzie to o tym mówić jako o swoim sukcesie. Natomiast jeżeli to nie wypali, to chiński rząd powie, że nie miał nic do wspólnego z tym, co się dzieje w Hongkongu. W tym momencie przechodzę do tego altcoina, o którym chciałbym dzisiaj powiedzieć. Od razu na samym początku przypominam, dajcie łapkę w górę, jeżeli film Wam się podoba. Ale na samym początku chciałbym powiedzieć, że to nie jest tak, że ja bym chciał Was teraz zachęcić do kupna tego coina. Każdy niech sobie zrobi mm, swój research, niech sobie sprawdzi to, czy faktycznie to, co ja uważam za wartościowe, jest dla tej osoby wartościowe. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, trzydziestego pierwszego lipca, zrobiłem film pod tytułem Moje kryptoportfolio. Ten film jest cały czas dostępny na moim kanale. Zapraszam, jeżeli jesteś zainteresowany, to zobacz. W filmie tym głównie mówię o tym, co mam w portfolio. Większość tych coinów, które tam mam, to są coiny, które przetrzymałem z hossy dwa tysiące dwudziestego pierwszego i byłem na nich na, na dużej stracie, na większości tych coinów. Część z nich przytrzymałem za długo i jestem jeszcze na większej stracie. Natomiast w szesnastej minucie tego filmu mówię o pewnym coinie i mówię wyraźnie o tym, że zdecydowałem się go kupić. I właśnie tak się stało. Ten coin to Nakamoto Games. Kupiłem go w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, dlatego że projekt wydawał mi się ciekawy. Co się dzisiaj dzieje z tym projektem? No, dzieje się tak, że on dzisiaj kosztuje e, dolar trzydzieści. Dolar trzydzieści, dolar trzydzieści jeden. Dolar czterdzieści jeden był kilka dni temu. Jak widzimy tutaj, ten coin nieustannie rośnie tak naprawdę. Można było go kupić jeszcze taniej, ale mnie się go nie udało kupić taniej. Dlaczego ja zainwestowałem w ten projekt? Po pierwsze, dosyć głośno było o tym projekcie. Ja o nim usłyszałem od pewnej znajomej osoby, która promowała ten projekt na samym początku jeszcze. I mnie się nie wydawał on atrakcyjny na samym początku. I jak sobie zobaczycie, to, to nie było głupie. Było go za dużo, cena według mnie była za, za wysoka, ale odczekałem swoje i zacząłem się w niego pakować tutaj właśnie na dołkach. Wydawało mi się, że, że już jest czas. Co mnie zainteresowało, co mnie skłoniło do tego, to Twitter. Zobaczcie, jakiego mają aktywnego Twittera. siedemset lajków, e, siedemset pięćdziesiąt lajków, czterysta siedemdziesiąt pięć lajków, trzysta. Cały czas wrzucają content i te contenty mają bardzo wysoki click rate, że tak powiem. Czyli społeczność za tym projektem jest dosyć silna. Widać, że mają fajnych followersów, którzy wspierają aktywnie ten projekt. Jeżeli Wydaje Ci się, że rola społeczności jest nieistotna, to się mylisz. Bardzo istotna jest społeczność, ludzie lubią w tłumie być. Jeżeli wielu ludzi uważa, że coś jest dobre i o tym mówi, to inni się przyłączają, nawet tego nie weryfikują. Taki ten rynek krypto jest. Kolejny powód, dla którego kupiłem, to nazwa. Nazwa Nakamoto Games jest świetna. Słuchajcie, Satoshi Nakamoto, Nakamoto Games, Play to Earn. Każdy, kto słyszał o Bitcoinie, e, słyszał o Satoshi Nakamoto. I teraz tutaj gry oparte o blockchain w pewien sposób, tutaj Play to Earn. To jest taki marketplace, to jest taki, taka platforma, która łączy wiele gier. Dobry pomysł. I M X jest konkurencją, ale Nakamoto Games ma fajniejszą nazwę. Jeżeli chodzi o giełdy, na których jest Nakamoto Games, to też jest dosyć istotne. W tym momencie Nakamoto jest na KuCoinie, Uniswapie, Huobi, czyli H T X teraz, Poloniexie, Gate kropka i o i M E X C. Słuchajcie, nie ma go cały czas na Binance, nie ma go na Coinbase, nie ma go na, na największych giełdach. KuCoin, KuCoin natomiast jest, y, też dobrą giełdą i tam prawdopodobnie w ogóle cała, cała cena jest pompowana. Przez to, że nie ma go na Binance, to jest potencjał do tego, że wejdzie na Binance. Jeżeli dalej ten Nakamoto Games będzie sobie radzić tak, jak sobie radzi, Binance lubi łapać takie perełki, które mają mm, duże zainteresowanie społeczności. Binance, wszystkie giełdy w ogóle chcą naszego zainteresowania. Wszystkie giełdy chcą, żebyśmy wchodzili i kupowali coiny, e, u nich na giełdzie. Więc jeżeli jakieś coiny mają zainteresowanie społeczności, to pojawiają się szybko na wielu giełdach. Każda giełda zarabia na wolumenie, więc jeżeli będziemy u nich handlować, to oni będą zarabiać. Jeżeli chodzi o market cap, to jest około stu milionów dolarów teraz. I M X ma w tym momencie, słuchajcie, jeden przecinek trzy miliarda market cap, czyli dziesięciokrotnie większy. No, zobaczymy. Ja wciąż tego tokena nie sprzedaję. Tak jak mówiłem, kupiłem go poniżej dziesięciu centów. Jestem na nim około piętnastu razy teraz na plusie. To była, jak zobaczysz ten film, to była mała torba, ale ona się robi coraz większa i, i tyle. Po co w ogóle robię wideo o tym filmie? Robię film o tym coinie dlatego, że ludzie często się mnie pytali: Maciej, czym się sugerujesz, kupując coiny? No więc właśnie tym się sugeruję. Sugeruję się tym, jaki jest performance, jaka jest społeczność, czy projekt jest ciekawy i jak sobie team radzi, jakie podejmuje decyzje. Możesz znaleźć podobny projekt, który jest wciąż na małym market capie i zastosować te same kryteria do tego projektu. W taki sposób podejmuję decyzje o niektórych projektach. No tutaj taki mój mały sukces, którym chciałem się z Wami podzielić. Być może za dwa miesiące zrobię film pod tytułem Jak nie zrealizowałem zysków na Nakamoto Games i spadło ono do zera. Ale mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że ten projekt w hossie da dobrze zarobić. Tymczasem pozdrawiam Cię serdecznie. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.